Jeszcze kilka tygodni temu, gdy nazwisko Bartosza Opanii pojawiało się w mediach, większość z nas kojarzyła je z jego niezwykłym talentem aktorskim, uśmiechem rozbrajającym nawet najtwardszych krytyków, a także z głęboką, choć czasami burzliwą osobowością. Jednak tego wieczoru wszystko się zmieniło. Zgasło światło, nie tylko dosłownie, ale i symbolicznie. Zgasła gwiazda, która przez dziesięciolecia rozświetlała polską scenę teatralną i filmową. Ostatni dzień w Warszawie. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczął się dla Bartosza jak wiele innych. Według informacji uzyskanych od jego najbliższych współpracowników, tego dnia planował odwiedzić plan zdjęciowy nowego serialu, w którym miał zagrać główną rolę, rolę profesora filozofii na uniwersytecie, zmagającego się z duchami przeszłości. Był bardzo podekscytowany tym projektem, mówił reżyser Marek Kołodziej. Powiedział, że to będzie jego powrót do kina w pełnej krasie. Około godziny dziesiątej rano aktor pojawił się w studiu przy ulicy Woronicza, ubrany w swój klasyczny czarny płaszcz z filiżanką kawy i notesem w dłoni. W tym notesie zapisywał refleksje, myśli, pomysły na dialogi. Był to jego osobisty dziennik artystyczny, który po jego śmierci stał się jednym z najcenniejszych dokumentów ostatnich miesięcy jego życia. Wiesz, człowiek w pewnym wieku zaczyna się bać ciszy, napisał w jednym z ostatnich wpisów, ale jeszcze bardziej boi się pustki, która zostaje, gdy przestaje mówić. Spotkania, które zyskały nowe znaczenie. Tamtego dnia Bartosz miał kilka zaplanowanych spotkań. O trzynastej zjadł obiad z długoletnią przyjaciółką i koleżanką ze sceny, Anną Dereszowską. Według jej relacji był spokojny, nieco zamyślony, ale nie sprawiał wrażenia osoby, która nosi w sobie rozpacz. Opowiadał o nowym scenariuszu, o tym, że chciałby wreszcie wyjechać na wieś na dłużej, odpocząć od kamer, hałasu, błysków fleszy. Czy już wtedy coś przeczuwał? Czy te słowa były zapowiedzią ucieczki, czy może pragnieniem zmiany? Anna nie była jedyną osobą, która zauważyła w nim tego dnia coś nietypowego. Również jego menedżerka, Alicja Rudnik, z którą rozmawiał telefonicznie po południu, wspominała, że jego głos był jakby nieobecny, zamglony. Choć początkowo uznała to za zmęczenie, dziś mówi, że żałuje, iż nie zapytała go wprost, co się dzieje. Tajemniczy telefon o zmierzchu. Około godziny dziewiętnastej trzydzieści Bartosz zadzwonił do swojego syna, który przebywał w Krakowie. Rozmowa trwała niecałe trzy minuty. Według nagrań z telefonu, które później przejęła policja, Opania powiedział: „Chciałem tylko powiedzieć, że jestem z ciebie dumny i że kocham cię ponad wszystko. Zawsze będę przy tobie”. Dla wielu te słowa zabrzmiały jak pożegnanie. Jednak w tamtej chwili syn nie podejrzewał niczego złego.
Myślałem, że po prostu jest sentymentalny. Często bywał melancholijny, szczególnie jesienią. To właśnie ta rozmowa jest dziś uznawana za symboliczne zamknięcie jednego z najważniejszych rozdziałów w historii współczesnego polskiego aktorstwa. Choć Bartosz nie powiedział nic wprost, jego ton, sposób mówienia, cisza pomiędzy zdaniami, to wszystko wskazywało na głęboki wewnętrzny niepokój. Świadectwa sąsiadów i ostatnie światła. Według sąsiadów z kamienicy przy ulicy Narbutta na warszawskim Mokotowie, gdzie mieszkał, około godziny dwudziestej drugiej piętnaście widziano światło w jego oknie. Jedna z sąsiadek, pani Halina, emerytowana nauczycielka, mówiła, że zauważyła cień poruszający się za firanką, a chwilę potem z głośników rozbrzmiała muzyka klasyczna, prawdopodobnie Chopin. Nigdy nie słuchał muzyki tak głośno. To było jakby pożegnanie. O godzinie dwudziestej zero pięć światło zgasło. Nikt nie widział, by Bartosz opuszczał mieszkanie. Nikt nie słyszał rozmów ani hałasu. Cisza znów stała się główną bohaterką wieczoru. Dopiero o ósmej trzydzieści rano następnego dnia menedżerka, zaniepokojona jego brakiem obecności na próbie teatralnej, poprosiła dozorcę o sprawdzenie mieszkania. To, co odkryli, zszokowało wszystkich. Wieść o śmierci Bartosza Opanii rozeszła się po Polsce jak błyskawica. Choć był aktorem kojarzonym z powagą, inteligencją i dystyngowanym smutkiem, nikt nie spodziewał się tak dramatycznego zakończenia. Media, koledzy z branży i fani zadawali sobie jedno pytanie. Dlaczego? Odpowiedzi wciąż nie są jednoznaczne, ale reakcje ludzi, którzy znali go najlepiej, pozwalają zbliżyć się do prawdy. Rodzina w cieniu tragedii. Najbliżsi Bartosza, w tym jego były partnerka, syn, matka oraz siostra, na początku unikali wypowiedzi dla mediów. Jednak po kilku dniach milczenia wystąpili z krótkim, poruszającym oświadczeniem. Straciliśmy nie tylko artystę, ale przede wszystkim człowieka, złożonego, wrażliwego, kochającego i cierpiącego. Prosimy o uszanowanie naszej żałoby i pamięci o Bartoszu jako o kimś, kto dał Polsce serce na scenie, ale stracił je w życiu. Najbardziej emocjonalna była reakcja jego syna, który napisał na Instagramie: Tato, tak trudno mi oddychać bez twojego głosu. Zostawiłeś mi pytania, na które nikt nie zna odpowiedzi, ale zostawiłeś mi też czułość. I to dzięki niej będę żył dalej. Według osób z otoczenia rodziny, relacja Bartosza z synem była głęboka, ale nie pozbawiona napięć. Rozwód i napięty grafik pracy często odbierały im wspólne chwile. Czy miał wyrzuty sumienia? Czy jego ostatnia wiadomość była formą zadośćuczynienia? Reakcje środowiska artystycznego. Zgasła jedna z najjaśniejszych gwiazd. W dniu ogłoszenia informacji o śmierci Bartosza w teatrach całej Polski zapanowała żałoba.
W stołecznym Teatrze Studio, z którym był przez lata związany, zasłonięto scenę czarnym materiałem. W foyer zawisł jego portret z cytatem: Aktor nie umiera, dopóki ktoś o nim pamięta. Koledzy z branży nie kryli emocji. Krystyna Janda powiedziała w rozmowie z gazetą, Gazetą Wyborczą: Bartosz był artystą duszy. Nie grał. On przeżywał każdą postać, aż do bólu. Może ten ból kiedyś zaczął zbyt mocno przypominać jego własny. Z kolei Andrzej Seweryn ze łzami w oczach wspominał: Był jednym z tych, którzy nigdy nie szli na skróty. Cierpiał z powodu świata, który nie rozumiał jego delikatności. I świat teraz będzie cierpiał bez niego. Pożegnanie, które poruszyło tysiące. Pogrzeb Bartosza Opanii odbył się dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku na warszawskich Powązkach. Uczestniczyło w nim ponad trzy tysiące osób. Rodzina, przyjaciele, artyści, studenci szkół teatralnych oraz setki fanów. Pogoda była symboliczna, szary deszcz, nisko zawieszone chmury i cisza, którą trudno było przebić nawet dźwiękiem skrzypiec grających Preludium e-moll Chopina. Na trumnie spoczęły jedynie trzy rzeczy. Róża od matki, liść z Kazimierza Dolnego, przyniesiony przez jego przyjaciela, Notes, ten sam, w którym pisał swoje ostatnie słowa. Podczas uroczystości nie zabrakło wspomnień. Szczególnie poruszające było przemówienie jego byłej partnerki, która mówiła: Bartosz potrafił słuchać ciszy. W tej ciszy odnajdywał prawdę. Może dlatego dzisiaj ta cisza boli najbardziej. Pogrzeb transmitowano w telewizji i online. Setki tysięcy widzów na całym świecie oglądały to pożegnanie. Wiele osób przyznało, że nigdy wcześniej nie płakali tak bardzo nad kimś, kogo nie znali osobiście. List od ojca. Niewysłana odpowiedź, która zaskoczyła wszystkich. Kilka dni po pogrzebie media ujawniły istnienie listu, który ojciec Bartosza, również znany aktor Marian Opania, miał wysłać synowi tuż przed jego śmiercią. Lecz list nie dotarł na czas. Powód? Został wysłany tradycyjną pocztą, a trafił na strajk listonoszy. W liście, który został później odczytany publicznie w radiu, ojciec pisał: Synku, długo milczeliśmy. Może za długo. Widziałem cię ostatnio w Hamlecie, byłeś wielki. I tak bardzo mi żal, że nie powiedziałem ci tego od razu, że nie przytuliłem cię po spektaklu. Może nie umiałem, ale jestem z ciebie dumny. Zawsze byłem. Ten list, choć spóźniony, stał się symbolicznym gestem pojednania.
Marian Opania, który od lat żył z synem w trudnej relacji zawodowej i prywatnej, wystąpił później w programie Rozmowy o życiu, gdzie powiedział: Zawsze myślałem, że mam czas, że zdążę naprawić. Teraz wiem, że czas jest złudzeniem. Spotkania, których zabrakło. Po śmierci Bartosza wiele osób zaczęło ujawniać, że aktor umawiał się z nimi na spotkania, które nigdy się nie odbyły. Reżyser teatralny, student, a nawet dziennikarz pomimo polityki. Każdy z nich otrzymał w ostatnich dniach życia Bartosza wiadomość typu: wpadnę w przyszłym tygodniu, musimy pogadać. To zaskakujące, bo sugeruje, że w jego planach nie było jednoznacznego zamiaru odebrania sobie życia. Czy więc decyzja zapadła nagle? Czy był to impuls? A może jednak wiedział, ale próbował żyć na kredyt czasu? Psychologowie podkreślają, że osoby cierpiące na depresję często funkcjonują na dwóch poziomach. Poziom zewnętrzny – aktywność, kontakty, plany. Poziom wewnętrzny – ciemność, rezygnacja, bezradność. Człowiek potrafi zapisać kalendarz spotkaniami, by nie musieć myśleć o sobie, ale to nie oznacza, że naprawdę chce żyć, mówi doktor Brodowska. Dziedzictwo Bartosza, co zostawił światu. Poza niezapomnianymi rolami w filmach takich jak Cisza serca, Ziarno prawdy czy Na dobre i na złe, Bartosz pozostawił po sobie również niezrealizowany scenariusz. Opowieść o aktorze, który szuka siebie na granicy rzeczywistości i snu. Scenariusz ten ma zostać wydany jako książka z dochodami przeznaczonymi na fundacje wspierające zdrowie psychiczne artystów. Jego przyjaciel, reżyser Marcin Król, planuje również zrealizować dokument Opania, milczący bohater, który ma ukazać kulisy życia artysty nie jako upadek, lecz jako próbę przetrwania. Bartosz nie był przegranym, był wojownikiem, który walczył na froncie, którego nie widzimy, w środku siebie. Śmierć Bartosza Opanii była jak uderzenie pioruna w środku jesieni, niespodziewane, oszałamiające, paraliżujące. Ale jak każdy piorun, pozostawiła po sobie echo, które długo jeszcze brzmiało w sercach tych, którzy go znali, kochali i podziwiali. Wywiady, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Na kilka tygodni przed śmiercią Bartosz udzielił serii wywiadów dla rozgłośni radiowych i portali kulturalnych, z których większość nie została opublikowana. Powód? Zbyt melancholijny ton, zbyt filozoficzne rozważania, zbyt osobiste odpowiedzi. Jak przyznaje redaktor naczelny portalu film polska kropka p l, rozmowa była piękna, ale niepokojąca.
Nie pasowała do ramówki. Dziś wiemy, że była wołaniem. W jednym z fragmentów, który ostatecznie został opublikowany dopiero po jego śmierci, Bartosz mówi: Czasami mam wrażenie, że ludzie nie słuchają, tylko czekają, aż skończysz mówić. Wtedy łatwiej jest przestać mówić w ogóle. Te słowa dziś brzmią jak zapowiedź jego decyzji. Wielu dziennikarzy, którzy mieli okazję z nim rozmawiać, przyznaje, że aktor był niezwykle obecny w swojej nieobecności. Zadawał pytania, na które sam nie znał odpowiedzi, jakby prowadził dialog z samym sobą, a nie z dziennikarzem. Listy od fanów, świadectwa miłości i żalu. Po ogłoszeniu śmierci Bartosza do redakcji teatrów, gazet i fundacji spływały tysiące listów, maili i wiadomości. Ludzie z całej Polski i nie tylko pisali, jak wiele dla nich znaczył. Oto kilka fragmentów. Ewa z Katowic, sześćdziesiąt jeden lat. Twoja rola w ciszy serca pomogła mi przetrwać depresję po śmierci męża. Ty nie wiedziałeś, ale byłeś moim światłem. Michał z Gdańska, student. Pamiętam, jak po spektaklu Iwanow podszedłeś do mnie i zapytałeś, co myślę. Nie miałem odwagi odpowiedzieć, ale teraz mówię, byłeś wielki. Renata z Oslo, Polonia. Tutaj, daleko od domu, twoje filmy przypominały mi o Polsce. O tej prawdziwej, niepolitycznej, ale ludzkiej. Dziękuję. Te listy są dowodem na to, że aktor, który czuł się niedostrzegany, był w rzeczywistości kochany. Głęboko, szczerze i prawdziwie. Tyle, że, jak to często bywa, dowiedział się o tym za późno. Media, winni milczenia. Po śmierci Bartosza w wielu środowiskach rozpoczęła się dyskusja, czy media nie zawiodły, czy nie powinny wcześniej zauważyć sygnałów, czy nie powinny dać mu przestrzeni do wyrażenia siebie. W rozmowie z T V P Kultura znana krytyczka teatralna Agnieszka Bień powiedziała: żądamy od artystów prawdy, a kiedy ją dostajemy, odwracamy wzrok, bo jest zbyt bolesna, zbyt niewygodna. Tak było z Bartoszem, krzyczał przez rolę, przez słowa, przez gesty. A my milczeliśmy. Na konferencji prasowej zorganizowanej przez Stowarzyszenie Aktorów Polskich padła propozycja utworzenia strefy pomocy psychologicznej dla artystów, finansowanej przez państwo i sponsorów prywatnych. Inicjatywa ta ma zyskać nazwę Projekt Opania. Czy to wystarczy? Czy to nie za późno? Co ukrywał jego uśmiech? Rozmowy z przyjaciółmi. Przyjaciele Bartosza, ci najbliżsi, przyznają dziś, że zbyt długo ignorowali subtelne sygnały. Magdalena Cielecka w jednym z wywiadów powiedziała: często mówił, nie pytaj, bo odpowiem szczerze. I ja przestałam pytać. To był błąd. Z kolei Borys Szyc wspominał wspólną podróż do Pragi, gdzie Opania w środku pięknego dnia zapytał go: co byś zrobił, gdybyś wiedział, że został ci tydzień życia? Wtedy uznali to za filozoficzną grę.
Dziś nikt się nie śmieje. Spojrzenie wstecz. Momenty, które dziś znaczą więcej. Przeanalizowano też wiele wystąpień Bartosza w programach telewizyjnych. Jedno z nich, wywiad w kropce w kropce nad i, nabrało zupełnie nowego znaczenia. Zapytany o sens życia odpowiedział: może życie nie ma sensu, może to my mamy obowiązek go nadać. Pytanie tylko, czy nam się jeszcze chce. To było kilka miesięcy przed śmiercią. Nikt wtedy nie zastanawiał się nad wagą tych słów. Dziś są cytowane w setkach postów w mediach społecznościowych jako ostatnie przesłanie. Projekt Opania. Czy tragedia stanie się początkiem zmiany? Jak wspomniano wcześniej, środowisko artystyczne rozpoczęło kampanię na rzecz poprawy dostępu do wsparcia psychicznego. W ramach paścia projektu Opania mają powstać stałe punkty wsparcia psychologicznego w teatrach i szkołach aktorskich, cykl warsztatów Sztuka mówienia o cierpieniu, fundusz kryzysowy dla artystów w potrzebie. Pomysłodawcy, w tym Krystyna Janda, Maciej Stuhr i Danuta Stenka, mówią jasno: to nasza odpowiedzialność. Jeśli nie pomożemy sobie nawzajem, nikt tego nie zrobi. Czy można było temu zapobiec? To pytanie pada najczęściej. Czy gdyby ktoś wcześniej zareagował, Bartosz by dziś żył? Czy gdyby media wyemitowały jego wywiady? Gdyby ojciec wcześniej wysłał list? Gdyby... Psycholodzy odpowiadają, nie wiemy. Depresja jest chorobą podstępną. Czasem nie da się uratować nawet tych, którzy są najbliżej, ale można uratować tych, którzy jeszcze są. Śmierć Bartosza Opanii nie była tylko ciosem dla rodziny i przyjaciół. Była także bolesnym przełomem dla świata polskiej kultury. Ostatnia rola. Projekt, którego nie zdążył zrealizować. Na kilka tygodni przed śmiercią Bartosz rozpoczął pracę nad nowym filmem. Scenariusz nosił tytuł Pomiędzy milczeniem a krzykiem. Opowieść o profesorze filozofii, który porzuca karierę naukową, by odnaleźć sens życia w podróży przez Polskę. Film miał być intymny, poetycki i głęboko egzystencjalny. Reżyser filmu Michał Sobociński wspomina: to miał być film o tym, jak bardzo człowiek potrafi milczeć, nie będąc samotnym, i krzyczeć, mając tłum wokół siebie. Bartosz w tym projekcie był nie tylko aktorem, był duszą. Sam współtworzył dialogi, pisał nocami, przynosił mi sceny, które brzmiały jak modlitwy. Do dziś zachowały się trzy sceny próbne, które Bartosz nagrał samodzielnie w domu za pomocą kamery ustawionej na statywie.
W jednej z nich, patrząc wprost w obiektyw, mówi: może nie boimy się śmierci, może boimy się tylko, że nikt nie zauważy, kiedy przestaniemy istnieć. Fragment ten był szeroko udostępniany w sieci jako jego symboliczne pożegnanie z widzami. Artystyczny testament, co zostawił po sobie. Choć nie zostawił fizycznego testamentu, Bartosz pozostawił po sobie coś równie cennego – swoje słowa. Jego notes, w którym przez lata zapisywał refleksje, dziś jest analizowany przez historyków teatru, literaturoznawców i dziennikarzy. Pojawiła się nawet inicjatywa wydania go jako książki pod roboczym tytułem Notatki z wnętrza ciszy. Wśród zapisów znalazło się wiele fragmentów mogących stanowić swoisty kodeks artysty. Aktor to nie ten, kto gra, to ten, kto czuje, a czasem ten, kto już nie potrafi przestać czuć. Słowo jest bronią, ale też więzieniem. Milczenie może być wolnością. Smutek nie krzyczy, smutek siedzi cicho i patrzy. To nie są tylko poetyckie frazy. To dokument stanu ducha człowieka, który całe życie próbował uchwycić sens w roli, w słowie, w geście. Refleksje środowiska artystycznego, jego śmierć to ostrzeżenie. Po pogrzebie i medialnej burzy nastąpił czas refleksji. W kręgach artystycznych zaczęły się debaty, których wcześniej unikało się jak ognia. Depresja wśród artystów, wypalenie zawodowe, presja oczekiwań, samotność mimo sławy. Anna Dymna w emocjonalnym przemówieniu na Forum Kultury w Krakowie powiedziała: Bartosz nie był wyjątkiem. Był lustrem i to lustro pękło. Jeśli nie nauczymy się w nie patrzeć, pękniemy wszyscy. W odpowiedzi na te słowa wiele teatrów w Polsce ogłosiło tydzień ciszy. Symboliczny czas, w którym zamiast spektakli odbywały się spotkania, warsztaty, rozmowy z psychologami. Głos fanów. Pamięć, która trwa. W internecie powstały setki stron poświęconych Bartoszowi. Na Facebooku grupa Pamięci Bartosza Opanii w ciągu trzech dni zebrała ponad sto tysięcy członków. Ludzie dzielą się tam wspomnieniami, zdjęciami, cytatami. Jedna z użytkowniczek napisała: Nie znałam cię osobiście, ale znałam cię sercem i twoje serce już zawsze będzie częścią mojego. Na murze przy Teatrze Polskim w Warszawie nieznani artyści stworzyli mural z podobizną Bartosza, opatrzony napisem: Nie zgasłeś, przeszedłeś w inne światło. Pytania bez odpowiedzi. Choć wiele faktów zostało już poznanych, są pytania, które wciąż wiszą w powietrzu. Czy jego śmierci można było zapobiec? Czy ktoś coś przeoczył? Czy chciał odejść? Czy po prostu przestał chcieć zostać? Być może nigdy nie poznamy odpowiedzi. I może to jest największy dramat tej historii. Niepewność, która zostaje po kimś, kto milczał najgłośniej. Co dalej? Dziś, patrząc wstecz na życie Bartosza Opanii, widzimy nie tylko ból i tragedię, ale też siłę, talent, piękno.
Jego śmierć może stać się początkiem zmian, jeśli tylko pozwolimy jej coś w nas poruszyć. Jak mówił w jednym ze swoich ostatnich wywiadów, może nie chodzi o to, by być zrozumianym. Może wystarczy być wysłuchanym. Zakończenie. Dziękujemy, Bartoszu. Dziękujemy Ci za role, które dotknęły naszych dusz. Za słowa, które kłują teraz mocniej niż kiedykolwiek. Za odwagę bycia sobą, nawet jeśli to bolało. Nie jesteś sam i nigdy nie byłeś.